Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Roman Skowroński. Chciałbym Was zaprosić do mojego świata. Jestem kierowcą ciężarówki. Pracuję w transporcie międzynarodowym w irlandzkiej firmie Dixon. To jest moja ciężarówka. I chciałbym zaprosić Was do mojego życia. Może przejdźmy do, do auta. Pracuję jako kierowca już jedenasty rok i z racji na, na moje przeżycia e, chciałbym zacząć dzielić się z Wami moim doświadczeniem, moimi przemyśleniami i wszystkim tym, co się dzieje w moim życiu. A dzieje się ostatnio bardzo dużo i chciałbym po prostu, żeby było, było to e, jak, jakoś e, no, zapamiętane, tak? Dlatego postanowiłem założyć ten kanał i będę tu wrzucał w miarę możliwości e, filmiki. Dodatkowo postanowiłem zacząć się odchudzać. Jestem na czwartym dniu. Mój cel to jest w tym roku, a mamy piątego kwietnia, niedziela. Eee, mój cel to do końca roku zejść poniżej stu kilo. W tym momencie ważę około stu trzydziestu, stu trzydziestu kilo. Eee, jestem na, na diecie od, od pięciu dni. Zacząłem ćwiczyć i chciałbym, no, tutaj za pośrednictwem tego kanału też, e, żebyście mogli śledzić moje, moje postępy. Co jeszcze? Nie wiem, jak ktoś nie wie, jak wygląda kabina kierowcy, wygląda to właśnie tak. Jest łóżko, górne łóżko służy mi jako yy, jako no, jako jako no, wyleciało mi z głowy. Yy, służy mi jako szafa, tam trzymam ciuchy yy, wszystkie. Yy, schowki do góry, w których trzymam yy, jedzonko, garki, Wiadomo, tu złożone siedzenie pasażera służy mi jako kuchnia, tam przyrządzam sobie posiłki. No i mam jeszcze lodóweczkę, w której trzymam produkty, które się tam szybko mogą popsuć. Jest jeszcze schowek na, na, na suche produkty, w którym mam straszny bałagan. I co, zapraszam do, do oglądania, śledzenia mnie. Mam nadzieję, że będę umiał Was tutaj czymś zachęcić. Ze względu na koronawirusa wyglądam jak wyglądam, zarośnięty jak, jak Yeti. No ale niestety wszyscy fryzjerzy mają wolne teraz. <laughs> Mam nadzieję, że to długo nie potrwa. No i co, nie będę przedłużał. Życzę wszystkim wspaniałego dnia i to wszystko. Dzięki, cześć.